Dzień dobry, guten Tag. Witam w serii odcinków Niemiecki na wynos. Dzisiaj zajmiemy się przeczeniem w zdaniu. A przed nami pierwsze zadanie, które również tłumaczy, kiedy używamy kein, a kiedy używamy nicht. Oba słówka to przeczenia w języku niemieckim. Otóż, jeśli mamy ein, rodzajnik nieokreślony, to naszym przeczeniem będzie kein. Mamy przykład, das ist ein Buch. A zdanie przeczące, das ist kein Buch. Przeanalizujmy następny przykład. Eine, przeczenie keine. Das ist eine Frau. Das ist keine Frau. To nie jest kobieta. Jeśli w zdaniu nieprzeczonym nie mamy żadnego rodzajnika, nie ma ein ani eine, to najczęściej słowem keine będziemy przeczyć ten rzeczownik. I mamy zdanie das sind Autos. Das sind keine Autos. To nie są samochody. Po lewej stronie w pierwszej kolumnie mamy ściągę. Proponuję, zatrzymajcie prezentację. Jak widzicie, dalszy ciąg to przeczenie nicht. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Robiąc te ćwiczenie, zastanówcie się, kiedy przeczymy słówkiem kein, keine, a kiedy nicht. Zrobione ćwiczenie, to razem je sprawdzimy. Das ist der Mann. To jest ten mężczyzna. To nie jest ten mężczyzna. Das ist nicht der Mann. Das ist die Frau. To jest ta kobieta. Das ist nicht die Frau. To nie jest ta kobieta. Das ist das Kind. To jest to dziecko. Das ist nicht das Kind. Mein, nicht mein. Das ist mein Haus. To jest mój dom. Das ist nicht mein Haus. To nie jest mój dom. Deine, nicht deine. Das sind deine Kinder. To są twoje dzieci. Das sind nicht deine Kinder. To nie są twoje dzieci. Gut, nicht gut. Er ist gut in Mathe. On jest dobry z matmy. Er ist nicht gut in Mathe. I teraz przeanalizujemy, kiedy używaliśmy przeczenia kein, a kiedy nicht. Generalnie do przeczeń służy nam słówko nicht, ale są pewne okoliczności, są pewne zdania, kiedy musimy zamiast nicht użyć słówka kein lub keine do przeczenia. Od czego to zależy? Otóż kein i keine używamy tylko wtedy, jeżeli w zdaniu nieprzeczonym rzeczownik był Z rodzajnikiem nieokreślonym lub bez rodzajnika. Ein Buch, rodzajnik nieokreślony, a więc kein Buch. Eine Frau, rodzajnik nieokreślony. Keine Frau. Autos, nie ma w ogóle rodzajnika. Keine Autos. I tylko wtedy przeczymy za pomocą słówka kein. A więc kein i keine służą wyłącznie do przeczenia rzeczowników, ale zwróćcie uwagę, że rzeczowniki również przeczymy słówkiem nicht, ale wtedy, kiedy one występują z rodzajnikiem określonym. Uwaga, uwaga, to zagadnienie jest dość trudnym zagadnieniem do wytłumaczenia na początku nauki, ale nie przejmujcie się, posiadając taką wiedzę jak ta, na początku wystarczy to wiedzieć i przyglądać się zdaniom wtedy, kiedy one są z przeczeniem i uwierzcie mi, że z czasem będziecie robić to intuicyjnie. Kiedy kein, kiedy keine, kiedy nicht. Mamy teraz zdania, na które będziemy udzielać odpowiedzi przeczących, odpowiedzi zgodnie z tłumaczeniem. Rozpocznę z Wami to ćwiczenie. Ist das dein Auto? A więc czy to jest Twój samochód? Przypominam, że przeczymy dein, przeczymy słówkiem nicht. A więc nie, to nie jest mój samochód. Nein, das ist nicht mein Auto. Sind das meine Bücher? Czy to są moje książki? I teraz musimy zaprzeczyć, nie, to nie są twoje książki. Mamy miejsce na przeczenie. Zatrzymajcie prezentację, uzupełnijcie te przykłady, a my zaraz podamy odpowiedzi. Wtedy z naszymi odpowiedziami sprawdzicie. Pamiętajcie o tym, że zwykle używamy słówka nicht do przeczeń. Kein jest tylko wtedy, kiedy chcemy zaprzeczyć rzeczownik i w dodatku ten rzeczownik musi być z rodzajnikiem nieokreślonym lub bez rodzajnika. A więc jeśli ein, to kein, eine, keine. Gotowi? A więc uruchamiamy ponownie prezentację, a tu już nasze odpowiedzi. Ist das ein Haus? Nie, to nie jest dom. Nein, das ist kein Haus. Haben Sie Kinder? Nie, nie mam dzieci. Nein, ich habe keine Kinder. Ist das Kino modern? Nie, to kino nie jest nowoczesne. Nein, das Kino ist nicht modern. Brauchst du mich? Nie, nie potrzebuję ciebie, potrzebuję jego. Nein, ich brauche nicht dich, ich brauche ihn. Ist das der Vater von deiner Frau? Nie, to nie jest ojciec mojej żony. Nein, das ist nicht der Vater von meiner Frau. Hast du Zeit, ins Kino zu gehen? Nie, nie mam czasu iść do kina. Nein, ich habe keine Zeit, ins Kino zu gehen.
Heißt das Hotel Königsburg? Nie, nie hotel nazywa się Königsburg, lecz restauracja. Nein, nicht das Hotel heißt Königsburg, sondern das Restaurant. I to wszystko na dzisiaj. Zajrzyjcie do komentarza pod filmem. Tam są dodatkowe linki, przeniesiecie się na stronę niemiecki.co. Życzę owocnej nauki i do następnego razu. Pamiętajcie o polubieniach, dzwoneczkach. Dajcie znać, jeśli podobają się Wam nasze odcinki. Tschüss, cześć, auf Wiederhören, do usłyszenia.